Why do you come?
Kurwa! Ej, ty tam! Zawieź mnie do Reapera za... Zapłacę!
Zależy, co ci jest.
Serio? Będziesz mi teraz zakładać kartę pacjenta?
Chcę mieć pewność, że to nie cyberpsychoza.
Nie! To jest zwykła... Zwykła awaria wszczepu. Zadowolony? Pomożesz mi?
Mam lepsze rzeczy do roboty.
A niby jakie?
Nie wiem, coś się wymyśli.
A zlituj się, kurwa!
Nie to nie. I przestań mi wrzeszczeć do ucha. Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? Prowadź do auta, już! Ajajajaj, ajajaj, kurwa!
Co się?
Pomocy, pomocy, kurwa!
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? Prowadź do auta, już! Motor! Motor! Chyba kurwa żartujesz, nie wysiedzę! Znajdź jakiś samochód! Szybko!
A mówili, że satysfakcja gwarantowana.
Niech zgadnę. Mr. Stat, seria XCV 19.
Tak, skąd wiedziałeś?
Znam się trochę na wszczepach, także tych lewych. To była wadliwa seria. Producent wycofał je z rynku i sprzedał na czarno.
A mówili, że satysfakcja gwarantowana. Jak twój facet będzie chciał sobie założyć Mr. Stada, to wybij mu to z głowy.
Dzięki. Zapiszę sobie.
Ej, słuchaj, w ogóle dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam to.
No, powiem ci, nie jest łatwo.
Pierdol się.
Jak pech, to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to kurwy nędzy!
Spokojnie, robię co mogę.
To samo powiedziałem mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, przecież ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć.
Wiesz, jaki to jest ból? Jakbyś się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością. Podobno ból uszlachetnia.
Bardzo kurwa zabawne!
Okej, jesteśmy na...
Zapłacę, jak będzie po wszystkim. Czekaj na telefon.
Ale... O.
Boli jak skurwysyn. Nie wytrzymam. No nie wytrzymam, kurwa.
No? Ty czemu do mnie dzwonisz? To źle myślałeś. Gówno mnie to obchodzi. <laughs> Pal się.
Ajajajajajaj. Ajajajaj, kurwa. Hej, to ja, ten koleś od... No wiesz.
Od dymiącego krocza.
No tak, tak można to ująć. Dzwonię, żeby powiedzieć, że przelałem już kasę.
No i jak? Udało się uratować, no wiesz.
No, o tyle o ile. Najważniejsze, że już nie boli. Jak się zagoi, założę sobie lepszy model. Wiesz, coś z górnej półki.
A po cholerę.
A to podchwytliwe pytanie? No bo po co się zakłada Mr. Stada? Żeby łatwiej było trafić do pisuaru?
Zapomnij, że spytałem. Na razie. Mhm. Tylko następnym razem sprawdź kartę gwarancyjną.
<laughs> No, tak zrobię.
Trzymaj się. Dzięki.
Nie, nie, to ja dziękuję, gdyby nie ty.
Trzymaj się. I udanych podbojów.
Bardzo kurwa zabawne! Nie, ja już nie mogę! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się w tej chwili! Kurwa! Szybciej, szybciej! Boli jak skur...
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.